Siemanko, tutaj doktor Joneq. Witam was po długiej przerwie w grze Prototype. No i zapraszam do oglądania. Co tu nam się pojawiło? Free room. Nie room, tylko roam. Dobra. E, trochę zapomniałem, jak tutaj się gra. Więc zobaczcie, jeśli nie będę czegoś ogarniał. Ale z tego co pamiętam, to ostatnio <clears throat> skończyliśmy na jakiś tam... Gdzieś mi przy, przy jakiegoś, nie wiem, czy to był urzędas, czy co to było. W każdym razie był chroniony przez... Zostaw tą ścianę. Przez wojsko. I musieliśmy, musieliśmy się właśnie w niego zamienić. Gdzie mamy upgrade'y? Co tu jeszcze mamy? Power. Walki na razie nie. Może weźmiemy to, co powinniśmy. Moment. Movement. Mo, mo, movement. Nie wymówię tego, nie mogę. Weźmiemy z... latanie bardzo, o właśnie te latanie. To nam się raczej nie przyda. Czy przynajmniej uników nie robię, nie? E, możemy sobie kupić szybkość. Kupmy sobie skok. Tu też nie możemy nic kupić. O, ho, ho. Tutaj nas nie stać. No coś jeszcze bym spożytkował. To niech będzie ta obrona cała. No dobra, teraz już na pewno nas na nic nie stać. Okej, uczą nas jak... Przeczytam to, bo... Uczą nas jak yy, latać. Dobra, żeby w powietrzu przytrzymał sprint. Czekajcie, przetestujemy, ile się da. No, Boże, mamy tarczę. W każdym razie. Shoot. Idziemy tą tarczę. No i jak klikniemy R, tak? To fuck. To fuck. Klikamy R i co? Dobra, ja wiem, że tutaj mam iść. Dobra, mam mieć tą tarczę. Klikamy R. Nic. Dobra, nie wiem, co tu mam zrobić. Ale lecimy do questa.
A nie, tutaj mam kupowanie. Dobra, dobra, dobra. Pokazuje mi to, że mam coś kupić. Jak już nie mam za co coś. O, dobra, mam jeszcze to całe tyle to turlanie. No to musiałem kupić. Okej. No i teraz mam zacząć misję. Dobra, dobra. Mały fail. Ja mam naszą cutscenkę. Pornuchy będą włączać. Hm, jednoręki bandyta. Może nie bandyta, no ale... W każdym razie jednoręki.
Interesting situation. Threat political leaders.
Jak będziecie robić sobie kolczyki w ustach, to będzie wyglądać tak jak ten na lewo. On też próbował, ale mu się nie udało. No tak jest w dziewięćdziesięciu procent przypadkach. Dobra.
Lecimy, lecimy, przetestujmy to. W ogóle może trochę przyciszę, ściszę tutaj te dźwięki. O, tak jest chyba idealnie. Jak to się potem na nagraniu okaże. Ale jak na razie wydaje mi się, że jest ok, że mnie słychać i grę w miarę dobrze, więc... A dobra, dobra, już wiem jak latać. I believe I can fly. Dobra, tak nie umiem. A dobra. Coś nie pyka. Dobra, to jednak muszę... Czekajcie. Muszę to... Dobra, dobra, więc muszę przytrzymać. Czytałem i nie wiedziałem. Tak nie wiem. Ja latam. Ciekawe, jak uda nam się polecieć. Hmm. W ogóle tak ogólnie to miałem trochę przerwę, chyba to co widzieliście, co powiedziałem na początku, tak? Że wreszcie widzimy się w tym odcinku. Jakoś nie ciągnęło mnie do tej gry, nie wiem czemu. Tak, tutaj popchnąłem jednego od nich, w innych grach też by mnie tutaj ścigali, a tutaj nic. Dobra, widzę, że mam tutaj na górę wejść. Nie rób żadnych salt i tak dalej, tylko wchodź na górę. Wymieniłem te duże, te wysokie budynki, bo idzie się i idzie. Tak naprawdę przez tę myszkę nic nie widzę, czy po jakim budynku idę. No danać na to powiedzcie, że mam wejść. A nie, na szczęście nie. Uhuhu, trochę dużo was. Ale dla mnie to nie problem. Skoczymy tam? Miało być I believe I can fly. Nie było. Może tu się przebierzemy w kogoś? Jest jakiś gej? Tam jest jeden. Dobra, idziemy po tamtego geja. Nadzieję, że mnie nie zobaczą. Ten mnie zobaczył. No to już mnie nie zobaczył. Ty wal się. Ja umiem strzelać z tej broni, wiecie? Nie radzę. Dobra, dobra, ej, spokojnie, chłopaki. Przydam się tylko rozejrzeć. Dobra, mam się w tego przebrać. Zabiłem go! Why? Zabiją mnie. Zabiją. To prawie. No ile tych podpowiedzi, Boże. Grałem w gry, wiem jak to jest. No, ten jeszcze mnie przejechał.
Odwalcie się ode mnie, co? Może ja nie chcę być ostrzeliwany. Trzeba będzie gdzieś skręcić, bo tak to biec po głównej ulicy, jeszcze jak mnie helikoptery ścigają. To nie jest za dobrze. Dobra. Już, nalajcie. No, lecą. Udam, że nie mam sprintu, nie? Jestem kaleką, ledwo biegam. Dużo was. Co to jest w ogóle ten piorun? A to oni są. Mam trochę mało H P. Aż tylko połowę. Więc zostaliśmy te punkty całe. Nie na ten budynek siadam. A jak? Sorry chłopaki, tak przypadkowo. O, odrodził się ten, co tam. Chciałem się w niego przemienić. Swój swojego pchać może, więc. No nie rób salt, tylko idź tam. Rób to, co ci każą. No, oni uważam takie normalne skakać sobie po blokach. Dobra, chodź tutaj musimy zamienić słówko. Dobra, zamknij się.
I have to be careful with these things.
A to ich ostrzega, że ja niby jestem jakiś tam inny. A to nieprawda. Czemu się nie zamieniłem w niego od razu? Dajcie mi bazukę, ja chcę bazukę. No wow. Dobra, idę za stąd, no już, chłopaki. Nie męczcie mnie tak. Nie wiem, jak ja to robię, że latam. Ale w każdym razie powiedzmy, że umiem. Nieświadomie, ale umiem. Wow, nawet w locie mogę. Dobra, może to wyrzucę, bo trochę podejrzanie wygląda. Ten gej jest nade mną. Trochę, trochę się boję zmienić w niego. Dobra, zmieniamy się. Nie ma pierdalania się. Nie ma lipy. Uhuhu. Już ponad dziesięć minut minęło, a ja dopiero tak naprawdę misję zacząłem. Enter.
Mhm. Dość ciekawie to wygląda. I to żyje. Co nie tutaj to wszystko możliwe. Ja biegam z samochodami po bloku. Jakąś prostytutkę trzymają. W niewoli. Ja ją uwolnię. Będę ten dobry. Będę ten dobro pętany złem. Mm, jednak bica ma i tak, tak wyszło. No ma skilla, zabita. Ale to miasto wygląda jak plakat, ona ten plakat pewnie skoczy. A jak? Tu się trochę poprawię. Niewygodnie. Jakieś babole z, niej, z tego wychodzą. Nie. I believe I could fly. Ja spadłem, nic się nie wydarzyło, ona tutaj przed mną leciała. Oni nic. Niby moje ziomki te same skille mają co ja.
Tomorrow is
Co klniesz? To jest gra dozwolona od trzeciego roku życia.
Yes, Private, you're got a hole in the fucking roof. You've been briefed about what we're up against. We're not secure until these skylights are sealed, so unless you want to pull shit patrol until your mama forgets what you look like, stand your sorry ass right here until you're told to do otherwise. Now move it, sir!
Wezmę spluwę. E, one do mnie lecą! Motherfucker. Po co mi ta broń w sumie na nich, jak to nie działa? Dobra, idziemy do kolejnego punktu. Nie jakiegoś spotkań czy czego. Zamknij się, bo cię słyszę. Skąd wy tu? W locie. Skocz.
Tam jeszcze moje ziomki. Znaczy ziomki, no teraz jestem ich ziomkiem, tak? I oni są moimi. Nie strzelać, to tylko ja. Aha. Jest jeszcze podrybne. A ja pewnie jeszcze idiota przez jakieś okno skoczę. A jak? Zamiast się wtopić w otoczenie. Przynajmniej bazuki mają. A ile tu tego expa całego będzie? Czy jak, nie wiem, czy mogę to expa nazwać? No, w sumie to jest do skilli, tak? Hmm, babole za mną przyszły. One mnie atakują nadal. To tamci już mnie nawet nie atakują. Bawolu, idź. Zgiń. A to mam ich H P nawet. Bazuki mi się skończyły. Help. Mogę w nich tym rzucić i to coś im da? O, daje. A jak nimi będę rzucał żołnierzami w nich? To coś da? No babolu, zabij się. Tu coś jeszcze chyba jest. A to co to? Nie wiem, ale musi, musi podziałać. No też dobre. Co to? Granaty chyba. Co się z nim dzieje? Mogę się w niego zamienić? No nie gadaj, że się w niego zamienię. A nie, nie chcę tych łap. Chcę jego. Ale mam już te łapy normalnie chyba. Na stałe. Odwalcie się ode mnie. Mam tę tarczę założoną w ogóle? Nie mam. Shield. A to tak ta tarcza wygląda. Se ulepszyłem i mam. Ciekawe, czy na nich podziała. Mogę ich tych zabić? Chyba nie. Stawaj normalne ręce. Już wolę tą broń. Ups. Oba, mogę ich nawet złapać. Więc tylko mi do broni nie dadzą, nie dają dojść. To już nie mam H P. Ich. Ile to mam ammo? O, wykrakałem. A to się samo broni. To fajnie.
I to nic mi nie dodaje. No to, to super. Już mogę się w niego zamienić. Co, jakieś kolejne łapy dostanę? Ta, no więcej was. Jak to i tak jest źle. Źle ze mną, z nimi i tak dalej. Uj, coś moja tarcza nie działa tak jak powinna. On się sam broni, sam ucieka. Czy ucieka? No może go biją, no. Dobra, coraz gorzej się dzieje. Muszę sam zareagować. Dobra, widzę, że muszę sam teraz ich atakować. Bo już, no tak jak widać, broni nie ma. I raczej nie będzie. Jak go zjem, to mi się H P odrodzi. Ciekawe, czy oni mogą mi przerwać te konsumowanie całe. A, oni mi niszczą to po pewnym czasie. Dobra, tą tarczę. Niszczą mi tarczę, a ona co chwilę się odradza. Dużo was, że tu przyjdzie. No super. Z dwadzieścia was. O, nawet tymi łapami mogę strzelać? What the fuck? Mam to rozwalić? Babolem czy czym? Babola teraz nie podniosę. Pozwólcie mi iść. Dobra, nie chcę tego. To nie działa. Nie skonsumowałem babola. Więc to tak ma być. Ja cwany kupiłem sobie tarczę. I tak to już łatwiej nie jest. Tam jeden babol, deda, ale niepotrzebny mi on jest na razie. Wolę tych moich trzech baboli, którzy stoją za mną, czterech.
A te wybuchy ich niby niszczą. Dobra, weźmiemy sobie trochę H P. Nadal drą te japy, jak nie wiem. Te babule. I tak mnie nie ubijecie i tak. A to dwa babole już wolne. To konsumujemy. Trzeba expa zdobyć. Coś jeszcze zostało? A jeden babol. Już nie żyje. Tak mi przykro babolu. No szybciej. To się robi. Wow. Salto, dwa salta, trzy salta. I tak dalej. A bija się od tego jak pajac. No kiedy to wybuchnie? Czy dwa Polaki mnie biją? Nie widzę nic. Ale sobie nabijemy teraz ulepszeń. No dajcie mi to rozwalić w końcu. No, ale skill. Nie wiem, czy po tych niby ich zjedzeniu to się silniejszy robi, czy co? A to wychodzi. O! Pykło. Babolaki, zdychajcie. Tak. Tak mrocznie wyglądamy i w ogóle. Aha, no to dobra, to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Na razie.